W tym tutorialu pokażę Wam, jak zamykać oczka techniką Pikot. Pikot to są takie małe pętelki stworzone właśnie na e, krawędzi. Zamykając oczka techniką Pikot, e, można wpłynąć na dwie wartości. Pierwsza wartość to jest wielkość tych pikotek, które mogą być albo większe, albo troszeczkę mniejsze, tak jak tutaj w tym przypadku. Również można zdecydować, w jakich odstępach te pikotki mają być stworzone. Najpierw pokażę Wam, jak zamykać oczka, aby każde pojedyncze oczko tworzyło pikot. Tworzenie pikotu zaczynamy od tego, że dodajemy oczka w ten sposób, że wbijamy się w oczko, które ma mieć stworzony pikot, przerabiamy je na prawo i przekładamy oczko z prawego drutu na lewy drut, wbijając się od spodu. Liczba dodanych oczek będzie wpływać na to, jak duży ten pikot był. Więc ja tutaj dla przykładu stworzę pikot dodając trzy oczka, czyli dodałam jedno oczko, dodałam drugie oczko i dodaję trzecie oczko. Więc w tym momencie mamy trzy oczka dodane, plus to jest nasze oczko, które chcemy docelowo zamknąć. I teraz, żeby zamknąć to oczko, musimy po kolei zamknąć każde z tych, z tych oczek. Czyli mamy w tym momencie trzy dodane oczka i jedno oczko, czyli cztery oczka. Musimy w takim razie zamknąć cztery oczka, żeby zamknąć to nasze pierwsze oczko. I zamykamy te oczka w klasyczny sposób, czyli przerabiamy oczka na prawo i przekładamy jedno oczko na drugie oczko. Czyli to jest jedno zamknięte oczko, to jest drugie zamknięte oczko, to jest trzecie zamknięte oczko i te trzy zamknięte oczka to są te oczka, które dodaliśmy i stworzyliśmy pikot. I teraz zamykamy czwarte oczko i to jest dopiero jedno oczko zamknięte z naszych oczek, które mieliśmy na drucie. Jak widzicie, tutaj nam powstał pikot. Teraz, żeby stworzyć kolejny pikot i zamknąć kolejne oczko, czyli drugie oczko, które mieliśmy na drucie, przekładamy je z prawego na lewy drut i znowu dodajemy oczka, tak? Czyli mieliśmy, stworzyliśmy tutaj pikot z trzech oczek, więc tutaj znowu sobie dodajemy oczka. Jedno oczko, Drugie oczko, trzecie oczko. I teraz, żeby zamknąć to nasze pierwsze oczko, musimy najpierw zamknąć te trzy oczka i później czwartym oczkiem, które będziemy zamykać, będzie to nasze drugie oczko w rzędzie, które chcemy docelowo zamknąć. Czyli mamy jedno oczko zamknięte, drugie oczko zamknięte, trzecie oczko zamknięte i teraz przerabiamy czwarte oczko, zamykamy je, żeby mieć dwa oczka z rzędu zamknięte. I mamy stworzony kolejny pikot. Jak widzicie, jeśli mamy te pikoty stworzone z każdego oczka, one są dość ciasno ułożone koło siebie, natomiast możemy je od siebie odsunąć. Gdybym chciała teraz kontynuować przerabianie oczek w ten sposób, że z każdego zamkniętego oczka powstaje nam jeden pikot, przełożyłabym teraz to oczko z prawego drutu na lewy drut. Natomiast chciałabym jednak, żeby kolejny pikot był odsunięty o jedno, o, o jedno oczko. W związku z tym muszę zamknąć jeszcze jedno dodatkowe oczko. I w tym momencie poprzez zamknięcie jeszcze jednego oczka odsuwam ten e, pikot o jeden. I teraz tak, reasumując, gdybym teraz chciała stworzyć pikot, który się składa z trzech oczek i jest odsunięty od kolejnego oczka, od, przepraszam, jest odsunięty od kolejnego pikotu o jedno oczko, robię to w ten sposób. Przekładam pikot z prawego drutu na lewy drut, dodaję trzy oczka, raz, dwa, trzy. I teraz to, co będę robić, to będę zamykać te trzy oczka, które dodałam, zamykać czwarte oczko, które jest e, oczkiem, które chcemy po prostu zamknąć z rzędu i zamknę piąte oczko po to, żeby odsunąć pikot o jeden. Czyli zamykamy. Mamy jedno oczko, Drugie oczko, trzecie oczko, czyli zamknęliśmy nasze oczka dodane. Zamykamy czwarte oczko, czyli oczko w rzędzie, które chcemy, żeby były zamknięte. I zamykamy jeszcze jedno oczko, żeby odsunąć pikot o jeden. I w tym momencie mamy kolejny pikot i kolejny pikot powstanie odsunięty o jedno oczko. E, tak jak Wam powiedziałam na samym początku, możecie dowolnie regulować wielkość tych pikotów poprzez dodanie większej lub mniejszej liczby oczek i możecie regulować odstępy pomiędzy pikotami poprzez zamknięcie mniejszej lub większej liczby oczek. I na przykład chciałabym teraz stworzyć pikot, który jest e, stworzony z dwóch dodatkowych oczek i będzie odsunięty od kolejnego pikotu o dwa kolejne oczka. Czyli przekładam na przykład prawy, z oczko z prawego drutu na lewy drut. Dodaję dwa oczka. Raz, dwa. Zamykam dwa oczka, które właśnie dodałam. To jest jedno zamknięte oczko. To jest drugie zamknięte oczko. Zamykam trzecie oczko, czyli moje oczko w rzędzie, które chcę, żeby było zamknięte. I zamykam dwa kolejne oczka, żeby odsunąć kolejny pikot o dwa oczka, czyli raz i dwa. I w tym momencie powstał nam dużo mniejszy pikot, tak jak widzicie. I kolejny będzie odsunięty o dwa oczka. Ten sposób zamykania oczek raczej będzie od Was wymagał zablokowania przynajmniej tej części robótki, dlatego że te pikoty potrafią być takie bardzo nieregularne, często się troszeczkę zwijają zaraz po przerobieniu, natomiast blokowanie powoduje, że one uzyskują taki lepszy, bardziej regularny kształt.